Witam Was serdecznie. Dawno niczego nie udostępniałam. Byłam chora niestety od dwóch tygodni na L cztery. Dopadła mnie grypa typu A. No i teraz mój układ oddechowy musi dojść do siebie, bo niestety cały czas stan zapalny. Ale chciałabym chociaż króciutko Wam pokazać, jak to wygląda. I powiem tak, ziemiojady w momencie, kiedy stają się dojrzałe, są wobec siebie brutalne w grupie. W tej chwili zostały tylko trzy. Jeżeli obserwujecie mój kanał, wiecie, że było ich więcej. Tutaj ze skalarów został jeden, z tych dużych była para. Dokupiłam cztery młode. Zobaczymy, czy się kiedyś dogadają. Może podejdę bliżej, to Wam też pokażę tutaj moje zbrojniki. Tutaj nie wiem, czy pamiętacie. Tutaj Gibiceps L zero zero jeden. Tam macie na szybie Sonia, dwójeczka. One są u mnie od kilku centymetrów. W tej chwili kiepsko dostępne, jeśli chodzi o polski rynek. No i jak widzicie, kryptokorenki się trzymają. Ślimaków, świderków naprawdę ogrom. Mnożą się również Herkulesy. Proszę bardzo. Jak się zrobi cieplej, jak ktoś z Was byłby chętny, to dajcie znać. Za koszt paczkomatu mogę świderków podesłać. Tutaj zobaczcie Adonis. Jeżeli ktoś chciałby mieć Adonisa, to nie polecam do akwariów mniejszych niż te moje czterysta pięćdziesiąt, bo podejrzewam, że za jakiś czas też będę musiała go sprzedać. To jest ten największy skalar. No ładnie się pokazuje. Tu Wam też pokażę jednego ze zbrojników. Piękny, prawda? To jest green. A blue się gdzieś schował. Mam również tak zwanego kaktusa. Ci, którzy wiedzą, jak kaktus wygląda, to nie będę tłumaczyć. Jest on bardzo nieśmiały, więc czasami widuję jego ogon. Czasami uda się zobaczyć coś więcej, ale w całości jeszcze się nasz dżentelmen nie pokazał. No dobrze, to troszkę się znowu odsunę, żebyście mogli zobaczyć całość. Nie wiem jak wy, ale ja za chwilę się idę położyć spać. Rano pobudka. I w ramach tych świderków, jeżeli ktoś z Was jest chętny, to śmiało dajcie znać w komentarzach. Jak tylko pogoda się poprawi i będą plusowe temperatury, myślę, że możemy się jakoś dogadać i paczkomatem mogę podesłać. Mogę też wystawić na O L X-ie, wtedy ten InPost też jest tańszy, bo O L X gdzieś tam Swoje ceny ustala. Więc zapraszam. Ja z chęcią tych świderków oddam. Mogę też dorzucić jakieś te Herkulesy. Zobaczcie sobie, jak ten ślimak wygląda, ci, którzy nie wiedzą. <coughs> Przepraszam. I spokojnej nocy. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi. I niech tak się trzyma dalej. Dobranoc.